Chińczycy chcą skolonizować wirtualną rzeczywistość. Zobaczcie, co wymyślili Amerykanie, tworzą metawersum. Chiny nie zostaną w tyle. Jakiś czas temu Meta szumnie ogłosiła, że ich nadrzędnym celem jest stworzenie metawersum, w którym użytkownicy będą mogli pracować, uczyć się i relaksować. Chiny najwidoczniej nie chcą pozostać w tyle i rozwijają własny wirtualny świat. W tym roku Facebook przeszedł ogromną zmianę. Firma nie chciała być już kojarzona tylko i wyłącznie z platformą społecznościową, gdyż jej działalność od dawna wykracza poza social media. Przedsiębiorstwo Marka Zuckerberga ogłosiło również nowy kierunek, w którym będzie podążać. Nadrzędnym jej celem będzie stworzenie metawersum, czyli wirtualnej rzeczywistości, w której ludzie będą mogli pracować, uczyć się i spędzać czas wolny na wszelakich rozrywkach. Stąd też zmiana nazwy na Meta. Teraz dowiadujemy się, że amerykańskie przedsiębiorstwo będzie miało chińskiego konkurenta. Portal South China Morning Post poinformował o tym, że chiński gigant technologiczny Baidu wystartował z własną platformą wirtualnej rzeczywistości o nazwie Xirang. Na udostępnionym nagraniu można zauważyć, że pełne doświadczenie chińskiego metaversum wymaga posiadania gogli VR i specjalnych kontrolerów. Projekt ze strony graficznej wygląda prymitywnie, a nawet odpychająco. Wszędzie można zauważyć ostre krawędzie, mało żywe kolory i brzydkie awatary. Poruszanie się po wirtualnej rzeczywistości wykreowanej przez Baidu odbywa się bardziej na zasadzie teleportacji naszego przedstawiciela w wycelowane miejsce niż rzeczywistego ruchu. Co więcej, już na nagraniu z prezentacji można zobaczyć niedociągnięcia w postaci migającego różowego ekranu. Trzeba jednak przyznać, że Chińczycy mają rozmach. W sali konferencyjnej w Xirang może jednocześnie przebywać nawet do 100 tysięcy widzów. W dobie pandemii to niezwykle ważna funkcja, którą w przyszłości mogą wykorzystać producenci elektroniki do prezentacji swoich urządzeń, gdy granice państw ponownie zostaną zamknięte. Xirang ma być o wiele bardziej dostępny dla użytkowników niż Horizon Worlds Mety. Do chińskiego metaversum wejdziemy nie tylko przez Google VR, lecz również PC i smartfona.